Błagam, nie kończmy jeszcze kariery Robertowi Lewandowskiemu. Gość ma 37 lat, ale to jest unikat, to jest zjawisko. I w ogóle co to był za hat-trick na Balaidos? Robert Lewandowski wraca do składu w pierwszym meczu po kontuzji mięśnia i od razu ratuje Barcelonę, ale w jakim stylu? Przecież ta główka, ten trzeci jego gol, to było naprawdę zjawisko. Kolejny, czwarty już w Barcelonie hat-trick Roberta Lewandowskiego i on cały czas pokazuje: nie kończcie mi kariery, ja się jeszcze nie skończyłem. On ma dopiero w tym sezonie 4 starty od początku w Barcelonie w La Liga, a jest nadal wicekrólem klasyfikacji Pichichi. Ma tyle samo trafień co Julian Alvarez, ma 7 goli i ta jego średnia jest naprawdę piorunująca. Być może Lewandowski gra mniej, być może jego rola nie jest taka ważna, ale on co 64 minuty w Barcelonie zdobywa bramkę. To jest jakaś zjawiskowa średnia, także Kylian Mbappé być może jeszcze nie może sobie szykować półki na Pichichi w tym sezonie. To jest tylko 6 goli różnicy. Robert Lewandowski pokazuje, że te wszystkie głosy o jego końcu kariery są naprawdę przedwczesne, bo on nadal jest w topowej dyspozycji. Hansi Flick nie może się go nachwalić. Mówi, że to jest największy profesjonalista, z jakim pracował, ale przede wszystkim ta ich relacja jest świetna. W przerwie Flick zapytał Lewego, czy chce zejść, czy chce trochę więcej odpoczynku, ale Robert powiedział, że zna swoje ciało, czuje się doskonale i woli zostać. I w taki oto sposób uratował Barcelonę. Ile w ogóle ten hat-trick dał radości całej drużynie, to już pokazują obrazki pomeczowe. Wszyscy koledzy z szatni byli bardzo zadowoleni z tego, co zrobił Lewandowski. Umówmy się, Robert pracuje na status legendy i w Barcelonie cały czas pnie się po tych szczebelkach do góry. Zostawił już z tyłu Neymara, którego wyprzedził w liczbie bramek, jest w okolicach Luisa Enrique, ale tak naprawdę myśli o tym, żeby dogonić Christo Stoiczkowa czy Patryka Kluiverta. To jest jak najbardziej realne. A czy wejdzie do pierwszej dziesiątki? No, tu już zobaczymy. Brakuje mu 21 goli, ale wcale nie jest powiedziane, że to muszą być jego ostatnie miesiące w Barcelonie, jeżeli dalej będzie tak strzelał. Bo zobaczcie, że Lewandowski gra mało, ale cały czas dowozi doskonałe wyniki i tego mu nikt nie odmówi. Dla nas to są wspaniałe wieści przed meczem z Holandią, ale sam Robert Lewandowski wysyła taki sygnał światu. Nie wysyłajcie mnie jeszcze gdzieś na wakacje. Nie Arabia Saudyjska, nie USA i Miami, być może nawet jeszcze nie Milan czy nie Fenerbahce. Misja jeden rok kontraktu dłużej w Barcelonie cały czas trwa, cały czas jest aktualna i Robert Lewandowski jeszcze pokazuje, że nie powiedział wcale ostatniego słowa.